Dzisiaj przywrócimy mój telewizor do ustawień fabrycznych, a bardziej o to urządzenie, yy, dzięki któremu mam właśnie ten obraz, który widzicie. Tylko tutaj w ogóle można działać. Dost... Dobra, nieważne. Po prostu musimy go przywrócić do ustawień fabrycznych, bo ja stworzyłem nowe konto, na którym nagrywam po polsku, bo tak zadecydowali na Discordzie w ankiecie. Więc dobra. Tutaj o, wchodzimy na górę. Czemu ja mam to po francusku? Nie, nieważne. Wchodzimy w ten, w ustawienia. Wchodzimy w preferencje. Wchodzimy w reinstaller, znaczy po prostu w ten. I po prostu dajemy tak i tak. Nie wiem, to jest wszystko po francusku, ja tego nie rozumiem. Okej, halo. Można działać. O. No i czekamy chwilę. Tak mniej więcej to wygląda po jakimś czasie i zaraz powinno się to uruchomić ponownie. Właśnie się zresetowało, było tutaj takie kółko jakby. I właśnie się resetuje to. Wszystko się usunęło przed chwilą, więc możemy już pilota wziąć. I jeżeli Android T V zniknie tutaj ten napis, to zaraz się powinno reszta pojawić. Teraz się tutaj włącza ten parowanie pilota. Dobra. Tutaj o, te dwa przyciski. Jezus, jak się wystraszyłem. Dobra. Co dalej? Wybieramy język polski, żeby znowu nie było po francusku. Region Czechy. Nie Chorwacja, Czechy! Ja dosłownie przy granicy z Czechami mieszkam, a ja wybrałem Chorwację. O, dobra. Chociaż no ja jestem w Polsce, to nie wiem czy... Dobra Polska. Nie. Mogę to trochę jakoś ściszyć? Dobra. Pie- pięć. Pięć będzie git. E, Polska. No bo jeszcze w Polsce mieszkam. Znaczy... No. Zaczekaj. Pomiń. Teraz trzeba się połączyć z internetem. Pozwólcie, że ja to zrobię yy, yy, za kamerą. Łączę się z siecią. Znaczy no zakrywam, żeby mniej więcej mniej było wiadomo yy, o, o moim miejscu zamieszkania, że coś takiego no. Bo jakiś niepozorny człowiek mógłby się zahaczyć o mój internet i już mniej więcej wiedzieć, więc no. Tutaj znowu czekamy.
Tutaj się logujemy, to ja też to zrobię poza kamerami, żeby ten, żeby nikt mi się nie włamywał na konto. Ładowanie. Oczywiście, dobra, to ja już to poza kamerami ogarnę. Potem jak już wpisaliśmy login i hasło, klikamy to. Dobra. No i teraz ładowanie oczywiście. O. I tutaj akceptujemy warunki. Tak, wiem, bla, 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 bla. Okej, super, nikt nie pytał. Zaakceptuj. Czekaj, bo mi pilot się zepsuł. Czemu mam tutaj flagę Ukrainy? Dobra, nie wiem. Ech. Włącz. Sterowanie telewizorem głosem. Tutaj też można. Ehm, zezwól. Nie, dziękuję. Tak. Megogo T V filmy sport. Dobra, dalej. Tak, super. Zgadzam się. I ładuje się po raz chyba ostatni. Dobrze myślę? Tak. I właśnie nie wiem czemu, ale wcześniej ja nie miałem takiego trybu, że tutaj są takie te ikonki fajne po boku. Więc jeżeli ktoś wie, dlaczego mi się to zmieniło, to niech napisze w komentarzu. Bo chciałbym mieć tak, a nie, że jak mi się zresetuje, to że już nie będę mieć. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.